Słuchaj uważnie, bo w tym materiale przedstawię Tobie najnowsze okazje, jakie pojawiły się na rynku kryptowalut. Najpierw klasycznie zaczniemy sobie od sytuacji Bitcoina, zarówno na interwałach krótkoterminowych, jak i w wyższych interwałach. W tym materiale będzie duża zmienność, nowe i ryzykowne pozycje oraz omówienie czynników, które mocno odbiją się na rynku Bitcoina, kryptowalut oraz prawdopodobnie altcoinów, które trzymasz w swoim portfolio. Dlatego bardzo ważne jest, abyś obejrzał ten materiał do samego końca. Zmniejszysz ryzyko podejmowania dziwnych kroków, a ja przedstawię Tobie wszystko na tacy, więc lecimy z tematem. Aby świadomie podejść do tematu altcoinów, najpierw zerkniemy sobie na dominację Bitcoina oraz sytuację, w jakiej aktualnie się znajduje. Jeśli jesteś na bieżąco w ostatnim czasie z rynkiem kryptowalut, to wiesz, że jesteśmy w bardzo sprzyjającym momencie dla altcoinów. Gratuluję wszystkim, którzy to wykorzystali. Sam łapię się na tym, że odświeżam swoje portfolio co jakiś czas, częściej niż zazwyczaj. Jednak ten okres może się niedługo skończyć. Cofnijmy się do stycznia dwa tysiące osiemnastego. To było w tym tutaj momencie. To był szczyt sezonu altcoinów, czyli moment, w którym dominacja Bitcoina była na swoich dołkach w stosunku do reszty rynku, który składa się naturalnie z altcoinów. Niedługo potem nastąpiła bessa i przy dołku Bitcoina, mniej więcej z grudnia dwa tysiące osiemnastego, widzieliśmy, że metryka dominacji Bitcoina wzrosła na o wiele wyższe poziomy, ale to dopiero we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego mieliśmy do czynienia z lokalnym szczytem, a to był okres, w którym altcoiny były w jednym z najgorszych dla nich momentów. Aktualnie znajdujemy się w bardzo ciekawej sytuacji, w której dominacja Bitcoina rośnie, cena Bitcoina również rośnie i altcoiny również rosną. Zatem, jak spojrzymy sobie na ostatnie największe wzrosty na altcoinach, to zdecydowanie mamy tutaj najwięcej pozycji z topowej setki, więc przedstawię teraz Tobie dwie grafiki, które mogą uratować Ciebie od podejmowania dziwnych decyzji w nadchodzących dniach, tygodniach, jak i potencjalnie miesiącach. Dlatego ta grafika, którą dzieliłem się z Wami na Twitterze, oraz ta grafika, która się pojawiła właśnie obok, przedstawia przepływy kapitałowe związane z Bitcoinem oraz dominacją Bitcoina. W ostatnim czasie, tak jak sami zresztą widzieliśmy, widzimy wzrost dominacji Bitcoina oraz jego ceny, co sądząc po grafice, którą teraz tutaj widzisz, oznaczałoby to lekkie spadki na altcoinach. Patrząc w szerszej perspektywie, no to te wzrosty Bitcoina, one nadal podążają w wyznaczonym kanale, a dominacja Bitcoina nadal rośnie. I w takiej sytuacji, to według tej grafiki, altcoiny miałyby być w stabilnej sytuacji. A teraz patrząc na tą prostą grafikę, to widzimy, jak kapitał z Bitcoina w ostatnim czasie powędrował w altcoiny o dużych kapitalizacjach. Dlatego długo nie trzeba się zastanawiać, aby zacząć polować na okazję z średnich oraz niskich kapitalizacji i między innymi na tym się skupimy. Tym bardziej w sytuacji, w której dominacja Bitcoina wybija nowe lokalne szczyty tegoroczne oraz nie mieliśmy do czynienia z większą korektą na Bitcoinie, widzę tutaj realne prawdopodobieństwo pojawienia się bardzo mocnych okazji, które mogą zaowocować zarówno w krótkim terminie, jak i w dłuższym. Oraz skupimy się na ryzykownych opcjach, które naturalnie wiążą się z jakimś tam podwyższonym potencjalnie zwrotem. Dlatego wchodząc na sekcję z kategoriami kryptowalut na CoinMarketCap, widzimy podświetloną tutaj kategorię gaming. Otóż gaming w ostatnim czasie Naprawdę wyróżnia się bardzo mocnymi wynikami z kryptowalutami z nimi powiązanymi. A do tego tematu myślę, że warto podejść tak wielowymiarowo. To, co teraz widzisz tutaj, to jest jeden z takich głośniejszych presale'i w ostatnim czasie, jaki widziałem. Zatem z perspektywy twórców projektów, to pomyślcie sobie, kiedy oni chcieliby wchodzić na rynek. Wtedy, gdy Bitcoin był po piętnaście koła i wszyscy się bali i czekali nawet na niższe dołki, czy wtedy, gdy ludzie widzą gamingowe altcoiny wyskakujące jeden po drugim, robiące bardzo mocne wzrosty. FOMO jest zdecydowanie zauważalne, a tutaj nagle pojawia się taki Space Catch ze swoim presalem. Presale moim zdaniem są jednymi z najbardziej ryzykownymi opcjami, jeśli chodzi o angażowanie swoich środków, tym bardziej presale, które są bardzo mocno spompowane. W temacie Space Catch to mamy tutaj już paru influencerów na pokładzie, którzy przynajmniej obserwują ten projekt. Mando widać, że ma tutaj prawie ćwierć miliona obserwujących, Kryptotony prawie trzysta sześćdziesiąt tysięcy obserwujących. A jak zejdziemy sobie niżej, to połączymy sobie kropki. Oprócz tego, że najprawdopodobniej do gry wchodzą sponsorowane posty, to w Space Catch mają system afiliacyjny, czyli dostają procent od tego, ile ktoś z ich linku zakupił tokenów. No i nie ma w tym nic złego, tylko pamiętajmy, że popyt na tokeny w presale'u może oznaczać, że nie wystarczy popytu po wystartowaniu tokenu. Uruchomienie presale'u w projekcie, który rzekomo zebrał sto pięć tysięcy obserwujących, to może się wydawać jak recepta na szybkie zebranie kasy. Jednak no długo nie trzeba patrzeć na Social Blade tego projektu, aby zobaczyć, że tutaj jest bardzo duża zmienność, jeśli chodzi o liczbę obserwujących. Jednego dnia dochodzi prawie dwa tysiące, później w kolejnych dniach odchodzi ponad trzy tysiące, no i jakoś to tak idzie. Tym bardziej, że sam układ strony przypomina parę projektów, które w przeszłości pokazywałem na tym kanale, ostrzegałem przed nimi i rzeczywiście ich przyszłość teraz okazała się blisko dna, jeśli chodzi o wycenę ich tokenów. I ja mówię o tym ryzyku na początek, bo wiem, że większość z oglądających woli się skupić na tych altcoinach z potencjałem, które będę również omawiał za chwilę. Jednak to ryzyko tutaj gra kluczową rolę, wiadomo, żeby ochronić swoje pieniądze i skupić się na ich lokowaniu w potencjalnie lepsze pozycje. Analiza fundamentalna projektów bywa dosyć złożona, jednak w tym przypadku długo nie trzeba patrzeć. Widać, że projekt tutaj stara się wbić w parę trendów. Mamy tutaj A I, mamy Move to Earn, wszystko opakowane w sreberku od Web trzy. Do tego dochodzi Augmented Reality. Oni sami nazywają tą gierkę swoją Pokémon Go Killer, co rzeczywiście, jakby to się przyjęło w mainstreamie, to, to ich token by odniósł mocne wzrosty. I ja nie mówię, że do tego nie dojdzie, tylko mówię, że patrząc z doświadczenia, to nie ma co w ogóle porównywać jakichś nowych projekcików do tak naprawdę ikon rynkowych. Poza tym dochodzi tutaj sama kwestia sposobu komunikacji. Widzimy tutaj, żeby nie ominąć tokenu X sto, Instant Buy w partnerach, Google, Apple, Yahoo, Amazon Web Services i tak dalej, i tak dalej. Tych partnerów mógłby każdy sobie wypisać. Ja Tobie zaraz pokażę projekty z potencjałem ze sfery gamingu, z bardzo mocnymi twórcami tych gier. W przypadku Space Catch widzimy tutaj, że Pixelfield stoi za tym, rzekomo profesjonalne studio gamingowe, o którym szczerze nigdy nie słyszałem wcześniej.
Na chwilę obecną w ich portfolio nie znajdują się jakieś mocne tytuły, które odnalazły się w mainstreamie lub po prostu odniosły sukces na większą skalę. Widzimy na ich stronie, że rzeczywiście zajmują się tutaj Space Catch. Schodząc nieco niżej, widzimy, że zajmowali się oni projektami z różnych innych branż, bez skupienia na jednej konkretnej, co ma swoje wady i zalety. Z jednej strony mogą oni zbierać doświadczenie z różnych projektów, ale z drugiej to posiadają doświadczenie z, powiedzmy, w naszym przypadku budowania tylko gier, tym bardziej mobilnych, to o wiele lepiej by to wyglądało, przynajmniej w moich oczach, przypominam. Ja mogę się mylić i ten projekt rzeczywiście może zrobić X sto. Przejdźmy sobie teraz na ByBit i zobaczmy sobie zachowanie tokena Big Time, który właśnie wchodzi w strefę, o której wspominałem we wcześniejszym materiale. To jest token jednej z takiej bardziej rozgrzanej gry w ostatnim czasie i ja na moim Telegramie będę rozpisywał, jak ja rozgrywam ten altcoin. Idąc dalej, Shrap. Token gry Shrapnel również wygląda obiecująco w długim terminie. Widzimy, że na chwilę obecną jest on dosyć mocno spompowany i ja nie kupuję go w tym aktualnym momencie. Gra nawet jeszcze nie wyszła, dopiero niedługo będzie możliwość jej wypróbowania. I za tymi grami Big Time oraz Shrapnel stoją mocne teamy z doświadczeniem, no można powiedzieć, że tradycyjnym rynku gier, w budowaniu ich. To jeszcze wspominałem już nieraz na tym kanale o Fusionist i na chwilę obecną to tylko trzy tysiące osób na całym świecie będzie mogło odebrać tokeny z puli trzydziestu tysięcy tokenów A C E w trakcie bety, tak jak pisałem na Twitterze. Mi się udało zdobyć cztery klucze do tej bety na Steamie. No i właśnie sam fakt, że oni w ogóle już są na Steamie, możemy sobie tutaj kliknąć. Ja już aktywowałem swój kod. Jak sami widzicie, mam już tutaj w bibliotece swoich gierek. A tak jak pisałem na Telegramie, ja nie jestem jakimś łowcą airdropów. Ja skupiam się na airdropach, które mam po drodze, tak jak to było w przypadku Arbitrum, który oddał bardzo przyjemnie. Aktualnie jeszcze jest ostatnia okazja, aby uzyskać ekspozycję na airdrop tokenów Phemex. Link jakby co znajdziesz w opisie. A teraz zaczynam działać pod kolejny airdrop tokenów A C E. I tak jak mówiłem, potrzebne są te klucze i ja je rozdam na Telegramie L C C, a pod tym filmem znajdziesz link do Telegrama BitCave i w tej wiadomości tutaj rozpisałem, jak dołączyć do, przypominam, darmowego Telegrama L C C. Wystarczy konto na giełdzie ByBit. Jeśli już masz konto na giełdzie, to spoko. Dołączenie jest darmowe, wszystko wypisane, tutaj dosłownie kwestia paru kliknięć. Temat jest aktualnie zdecydowanie rozgrzany, dlatego myślę, że warto się interesować. Więc jak widzimy, gaming w kryptowalutach jest to zdecydowanie temat warty uwagi, dlatego też zdecydowałem się zrobić cały dedykowany materiał na ten temat. I tutaj jak Oske na Twitterze dał znać, to szykuje się kolejna potencjalnie ciekawa gierka. Polecam zajrzeć do niego na Twittera, to nie jest żadna współpraca, tylko potencjalnie ciekawa okazja. Dajcie mi proszę znać w komentarzu, czy temat Shrap oraz innych potencjalnych gierek jest dla Was na tyle ciekawy, żeby poświęcić kolejne materiały na takie dogłębne analizy tych gier, współprac, ich twórców i tak dalej.
Będę bardzo wdzięczny za Wasz feedback. W poprzedniej hossie między innymi taką główną ikoną gamingu było Illuvium i zobaczmy sobie, jak jego cena się zachowywała. Widzimy, że zdecydowanie był to temat warty uwagi. Projekt ten na swoim szczycie, z tego co pokazuje CoinMarketCap, uzyskał prawie miliard dwieście milionów dolarów kapitalizacji, co jest potężnym wynikiem. Idąc dalej, to S E C pozywa kolejną giełdę, tym razem jest to Kraken, wcześniej był to Binance, a w ostatnim czasie jeszcze jedna giełda była w oparach, a mianowicie giełda W O O której wspominałem wcześniej, że nabiera coraz większej popularności, to teraz mogliśmy zobaczyć, jak w obliczu swego rodzaju ataku na ich partnerów market makingowych sobie poradzi ta giełda. Dosyć żwawo się uporali z tym wyzwaniem, na chwilę musieli zatrzymać trading. Warto jednak zaznaczyć, że taka sytuacja nie powinna mieć miejsca, natomiast jest to zdecydowanie dobry znak dla osób, którzy tradują lub chcą tradować na W. Z tego co się wyczytałem, to nikt nie został pokrzywdzony, a jakieś ewentualne zwroty za przeszkody w tradingu czy coś, to ta giełda właśnie oferuje w obliczu tej sytuacji. Tak więc dobrze widzieć, że coraz więcej mocnych graczy jest na rynku, którzy nie zamierzają się na szybko zwinąć. A mówię tobie między innymi dlatego, że to ich token W w obliczu tej sytuacji, naturalnie w obliczu strachu i niepewności, stracił na wartości. I ja jestem przygotowany na ewentualne dalsze spadki, jeśli chodzi o akumulację W. Żadnej transakcji jeszcze nie dokonałem. O szczegółach dodatków do mojego portfolio będę informował na Telegramie L C C. Jest to ciekawa opcja, ponieważ tak jak mówiłem w poprzednim materiale z wzmianką o W, jest fakt, że oni potrafią zawierać partnerstwa z jednymi z największych hejterów marketingu afiliacyjnego, przynajmniej z naszego polskiego podwórka, oraz wiadomo z wieloma dużymi profilami na Twitterze czy na YouTubie. Oni mocno stawiają na partnerstwa w ostatnim czasie, co myślę, że oprócz tego, co widzieliśmy w krótkim terminie, może się to jeszcze bardziej przyjemnie odbić w jeszcze lepszych czasach na rynku na pozytywną wycenę tego tokenu. A kolejną pozycją na dzisiaj jest token, o którym mówiłem na Telegramie, w wiadomości, której mówiłem, że będę polować na te altcoiny, które tutaj widzisz. Jednym z nich był Ator, który w ostatnim czasie spadł ponad pięćdziesiąt procent. Tak jak mówiłem, jest to ryzykowna zagrywka i ja swoje konkretne poziomy wejścia opisywałem na Telegramie L C C. Jest to kryptowaluta, którą obserwowałem już od jakiegoś czasu, jednak to był, tak jak napisałem na Twitterze, jeden z tych tokenów, który rósł przez cały rok. Ewentualne korekty były mocno zjadane, a całą tą sytuację schludnie opisał polski Degen u nas na Twitterze. I tak jak on tutaj napisał, cytując, w ostatnich miesiącach projekt Ator cieszył się dużym zainteresowaniem i co ważne, to liczba zarejestrowanych przekaźników, czyli nodesów w sieci testowej przekroczyła dwa tysiące. Jednak warto mieć na uwadze, że Ator to nie jest to samo co Tor Project, czyli twórca i operator sieci Tor, która umożliwia anonimowe poruszanie się po sieci, dostęp do dark webu i tak dalej. To oni postanowili podjąć działania mające na celu ograniczenie rozwoju Ator, czego efektem jest ponad tysiąc przekaźników zbanowanych z sieci Tor. No i tak skracając cały ten wpis, który możecie sami sobie zobaczyć na Twitterze, to w odpowiedzi na te działania Toru, projekt Ator zdecydował się opuścić sieć Tor i rozpocząć rozwój własnej, zdecentralizowanej sieci routingu. Jak dla mnie dobrym znakiem tej sytuacji jest fakt, że ich odzew na tą sytuację pojawił się bardzo szybko i ich dalsze plany nie wyglądają jak coś, co napisane zostało szybko na kolanie, a nawet jak się okazało w tym wpisie, nie wiem na ile to jest prawdziwe, oni planowali to przejście już od jakiegoś czasu. Myślę, że to jest zdecydowanie ciekawa pozycja na zdywersyfikowanie swojego portfolio. W sekcji kryptowaluty na hodl na Telegramie L C C dzieliłem się moim podejściem do tej sytuacji, w jaki sposób ja podchodzę do różnych poziomów cenowych. I ja nie jestem gołosłowny, tak jak pisałem i mówiłem wcześniej, to jest projekt, na który ja polowałem, więc teraz wleciały pierwsze zakupy. Duże ryzyko, więc nie poświęcam dużej części portfolio. Widzę tutaj realne prawdopodobieństwo, że w dłuższym terminie, czyli w perspektywie miesięcy, jednego roku, nawet dwóch lat, to kupowanie strachu może raz jeszcze się opłacić. To by było na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wyciągnąłeś parę konstruktywnych wniosków z tego materiału i jeśli spodobało Ci się to, co usłyszałeś i zobaczyłeś tutaj, to będę wdzięczny, jeśli zostawisz łapkę w górę pod tym filmem. Po prostu wtedy widzę, jakie materiały Was bardziej interesują, a które mniej. Jak widzisz, ja na bieżąco, regularnie wrzucam aktualizacje rynkowe oraz dzielę się samymi konkretami. Nie bawię się w jakąś kryptowalutową pogodynkę, jak wiem, że niektórzy na naszym kryptowalutowym polskim podwórku lubią. Ja wolę się skupić na konkretach. Jeśli też masz takie podejście, to myślę, że warto zainwestować dosłownie jedną sekundę Twojego czasu, aby kliknąć przycisk subskrybuj pod tym filmem i będziesz na bieżąco. Dzięki, że wytrzymałeś ze mną do samego końca. Widzimy się w kolejnym materiale. Cześć i do zobaczenia.